La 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 la. Pędź z metrówką do lasu, spiesz się, bo nie ma czasu, w mieście też coraz mniej jest drzew. Wnioski ślij i petycje, zgłaszaj swe propozycje, jeśli chcesz słyszeć ptaków śpiew.
Nazywam się Małgorzata Olejniczak, jestem z inicjatywy Stara Miłosna dla Drzew i jesteśmy w Mazowieckim Parku Krajobrazowym, jakieś 15 km od centrum Warszawy. To jest las, który powstał właśnie dlatego, że powstał Zielony Pierścień Warszawy. A Zielony Pierścień Warszawy to nie jest dziś, to nie jest wczoraj, ale musimy się cofnąć do lat 50., kiedy pomysł posadzenia lasów wokół Warszawy powstał. Zawdzięczamy to profesorowi Witoldowi Plapisowi, który był pracownikiem Biura Odbudowy Stolicy i był właśnie inicjatorem tych działań. Równocześnie wraz z budową stolicy tutaj sadzono lasy, ponieważ nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale przed wojną wokół Warszawy lasów nie było. Dochodziło do takich sytuacji, że piasek, tak jak teraz dociera do nas nad Sahary, tak do centrum Warszawy docierał piasek z wydm na przykład Wesołej. Ten las ma w tej chwili 70 lat. I nasze działania, działania inicjatywy skupiają się na ochronie tego, co dostaliśmy od naszych przodków, od ludzi, którzy ten las A wymyślili, B posadzili, bo tutaj tak jak przodownicy pracy budowali stolicę, tak tutaj przyjeżdżała młodzież i po prostu dzień po dniu te lasy sadziła. 70-80-letnie drzewa są wielką pokusą dla deweloperów, działki są prywatne. W związku z czym obserwujemy olbrzymie ciśnienie, żeby tutaj powstawały małe, białe domki, które w wielu miejscach w Warszawie okazują się po prostu osiedlami.
Kasia Badziak, inicjatywa Stara Miłosna dla Drzew. Stoimy właśnie pod dwoma wspaniałymi dębami, pod Miłoszem i Malwą. 2 lata temu odbyła się akcja ratowania tych dębów przed wycinką. Miałam przyjemność poprowadzić orkiestrę dla drzew. Przyjechało ponad 50 osób. Chciałam jeszcze powiedzieć o takiej akcji, którą prowadzimy nadal, czyli właśnie społeczne pomnikowanie. Nasi mieszkańcy wybierają sobie jakieś wyjątkowo piękne drzewa. Dajemy im status takiego społecznego pomnika. Mamy około 7 pomników już w tym momencie. W tym roku pierwszy raz poprowadziliśmy taką miesięczną akcję czytanki pod drzewami. Prezentowaliśmy dzieciakom książki, były też różne akcje o tematyce takiej ekologicznej. Wędruj boso przez knieje, mamy jeszcze nadzieję, kąp się w liściach i zbieraj kasztany. W drzewach nasze wytchnienie, drzewa to ukojenie, gdy przepadną, zginiemy i my. Zrób sobie pomnik, zielony pomnik, chociaż nieskromnie to brzmi.
Sebastian Olszta, inicjatywa Stara Miłosna dla Drzew. Tutaj jesteśmy przy ulicy Marmurowej, która jest takim doskonałym przykładem tego, co od kilku lat dzieje się w naszej dzielnicy. Budowaniu nowych ulic w oparciu o przepisy tak zwanej specustawy drogowej. Budowa według tej specustawy drogowej ulicy jest o tyle wygodna dla władz dzielnicy, że mogą bez oglądania się na przepisy wycinać drzewa i wywłaszczać mieszkańców z ich działek pod budowę ulic. Ulica Marmurowa, jak widać, to jest ulica, która prowadzi do domów jednorodzinnych. Nie wiadomo, z jakich powodów została wybudowana tak szeroką i wyposażona w chodniki po obydwu stronach, które tak naprawdę w wielu miejscach zamieniają się w parkingi dla samochodów. A tak właśnie wyglądały ulice, zanim wybudowano nowe asfaltowo-betonowe drogi w oparciu o specustawę drogową. Jak widać, poza nawierzchnią, która rzeczywiście wymagałaby tutaj wymiany czy remontu po to, żeby mieszkającym ułatwić dojazd do swoich posesji, mieszkańcy wiele lat temu posadzili przy swoich posesjach drzewa, które dają teraz przepiękny cień i w dni takie jak ten, z temperaturą oscylującą wokół 30 stopni, jest to nie do przecenienia.
Wszyscy wiedzą, że drzewa, lasy przegrywają z deweloperami. Ale myślę, że jest jeden aspekt, który jest mniej punktowany, a są to podatki, które wpływają na przykład do kasy Warszawy. Podatek od działki leśnej to jest kilkadziesiąt złotych od hektara. Podatek od hektara działki budowlanej to już są tysiące złotych od hektara. W związku z czym miasto stołeczne Warszawa musi odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chce mieć zielony pierścień, czy chce mieć dużo kasy.
La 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 la.